Jak przyjmować informacje zwrotne? Ostatnio miałem rozmowę o informacjach zwrotnych i jedna z osób mówiła: słuchaj, mam jakąś rozmowę z szefem okresową, znowu będzie jakaś niemiła rozmowa. Co ja mam zrobić, jak się przygotować do tej krytyki? Takie pytanie padło. No i od razu mi się zapaliła lampka, że ludzie traktują informację zwrotną jako narzędzie krytykowania, tylko inaczej, ładniej, współcześnie nazwaną. No to rozprawmy się z tym, jak tę informację zwrotną przyjmować. Ja nazywam się Marcin Guzik, mam przyjemność prowadzić opowieści o zarządzaniu projektami na kanale zarzadzanieprojektami.pl oraz prowadzić firmę doradczą TenStep Polska. O tym, co to jest informacja zwrotna, jaką ona rolę pełni, skąd się wzięła, mówimy w innym materiale na naszym kanale, więc zapraszam Cię, rzuć sobie okiem na to, przeanalizuj materiał. Tutaj skupię się na trzech zasadach, trzech poradach, które mógłbym zaproponować osobom, które mają właśnie przyjść i odebrać informację zwrotną. Informacja zwrotna to jest dar. To jest coś takiego, co ktoś ci opowiadając uchyla rąbka tajemnicy, zaprasza cię do siebie i opowiada ci, jak ty wyglądasz z jego perspektywy. I teraz wiesz, jeżeli ktoś ci mówi, że jesteś osłem, no to daj mu w dziób, mówi stare porzekadło. Jeśli druga osoba ci mówi, że jesteś osłem, to się zastanów. A jeżeli trzecia osoba ci mówi, że jesteś osłem, no to porozglądaj się za siodłem dla siebie. I ten dar, jeśli do ciebie spływa i jest dla ciebie zaskakujący, to moim zdaniem warto rozważyć, dlaczego tak powiedziano, co sprawiło, że tak odczytano twoje intencje. No i teraz, jeśli to jest pierwszy taki komunikat, niespodziewany, zaskakujący i się trochę cię dziwi, trochę cię irytuje, że ktoś tak mógł pomyśleć, no to powiedziałbym, no może nie dawaj nikomu w twarz, ale możesz potraktować to z pewnym ostrożnością naukową, ale jeśli to się powtarza po raz kolejny, ktoś ci o tym mówi, no to wiesz, kup sobie siodło. Jak się przygotować do tej informacji, żeby ją dobrze odebrać? Pierwsza sprawa to jest taka, miej, znowu banał, ale jakżeż on często występuje. Miej kartkę papieru i długopis. I gdy ktoś ci mówi o tym, co odczuwa, co myśli, kiedy ty robisz, albo jak odbierał to, co robiłeś, łaś w danym momencie, zapisuj to. Nie komentuj, zapisuj. Po prostu zamień się w stenotypistę, który po prostu spisuje wszystkie informacje. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że jeśli się spotykacie na udzielanie informacji zwrotnych, to prawdopodobnie osoba, która chce ci tej informacji udzielić, jest do tego przygotowana. Przemyślała to, więc spadnie na ciebie, tak jak w łaźni fińskiej kubeł zimnej albo gorącej, albo letniej wody i nie przetrawisz tego w głowie, więc zapisz sobie, żeby potem to mogło popracować. Wrócisz do notatek, popatrzysz, pomyślisz, zastanowisz się i tak dalej, nie? Czyli spróbuj zapisywać, jak najwięcej się da. Najlepiej jeszcze, jeżeli oczywiście umiesz szybko pisać, to cytuj to, co on powiedział, ten ktoś. Czyli nie interpretuj, tylko pisz słowa, bo one mogą mieć znaczenie. Druga sprawa, do różnych rzeczy, co do których masz wątpliwości, nie rozumiesz ich, nie wiesz, skąd się to wzięło, albo masz wątpliwości, bo ty na to inaczej patrzysz, albo się z tym kompletnie nie zgadzasz, albo jesteś zdziwiony, że ktoś mógł tak zareagować na twoje działanie, posądzić cię o takie intencje, dopytuj. Dopytuj, ale nie w kontekście, wiesz co, ja tak weź mi to wytłumacz, bo ja jakoś nie spina mi się to w ogóle, co ty mówisz. Takie zaproszenie, w cudzysłowie, do opowiedzenia więcej o sprawie trochę zamyka rozmówcę. Spróbuj użyć komunikatu, który będzie go otwierał. Na przykład opowiedz mi o tym, czy możesz szerzej opisać twoją reakcję, czy możesz to rozwinąć, czy możesz pogłębić. Spróbuj zachęcić tego człowieka, wykaż otwartość, żeby on ci opowiedział, co ty sądzisz na temat tego, co on mówi, to ty wiesz. Ale zachęcony człowiek może wejść na trochę wyższy poziom szczerości, dokładności. Może powiedzieć, wiesz co, no dobra, jak już tak dobrze rozmawiamy, to jeszcze ci powiem. I wtedy dopiero się dowiesz ciekawych rzeczy. Dopytywanie, moim zdaniem, jest jednym z najodpowiedniejszych zachowań osoby, która przyjmuje informację zwrotną. Zresztą niektórzy mówią, że po to Pan Bóg dał człowiekowi dwoje uszu, jedne usta, żeby dwa razy uważniej słuchać i mniej mówić. Więc słuchaj i wyciągaj jeszcze więcej, żebyś miał poczucie, że w 100% rozumiesz. Prawdopodobnie to dobre zrozumienie, to, że ty będziesz mieć poczucie komfortu, że to może nie zgadzam się do końca ze wszystkim, ale przynajmniej wiem, o co mu chodziło, spowoduje, że ten klimat w zespole i w projekcie będzie po prostu lepszy, będzie budowany na bardziej racjonalnych przesłankach. A jeśli mówimy o zespołach i o klimacie w tym zespole, zapraszam na zarządzanie projektami.pl. Tam materiały o zarządzaniu projektami, ale też o motywacji w zespole projektowym może się przydać. Trzecia porada. Oczywiście polemizowanie nie ma sensu. Ktoś tak odebrał twoje zachowanie, no to nie możesz mówić, nie, nie, źle mnie zrozumiałeś, nie powinieneś tak reagować, nie powinieneś się złościć, nie powinieneś się wkurzać, to no wiesz, skoro się wkurzył, widocznie się wkurzył, widocznie powinien. Polemizowanie, przekonywanie, tłumaczenie się, a wiesz, bo ja to zrobiłem, bo coś tam, coś tam, w moim odczuciu jest niecelowe. Jeśli chcesz naprawdę zrobić dobrą robotę, informacja zwrotna to jest przekaz w dwie strony. Po pierwsze podziękuj za tą informację, czy powiesz, okej, w ogóle dziękuję, że mi to powiedziałeś. A teraz, jeśli chcesz, to mogę ci opowiedzieć, co ja czuję, kiedy słucham twojego odbioru. I możesz wyrazić swoje zdanie. To nie jest tak, że odbieranie informacji zwrotnych to jest po prostu siedzenie i słuchanie wszystkiego, co ten ktoś ma do powiedzenia, bo on może chcieć też usłyszeć twoją reakcję. Zapytaj go o to. Ja pamiętam, że kiedyś po projekcie poszedłem do jednego z klientów i zresztą zawsze to robimy, po jakimś czasie się pojawiam i dopytuję, jak ocenia, jakie ma wrażenia z pracy z nami i jak na to patrzy po perspektywie tam kwartału, na przykład po zakończeniu projektu. I klient mój udzielał mi tej informacji zwrotnej i to były trudne rzeczy, dlatego że miałem wrażenie, że to był akurat prezes, nie do końca wiedział o projekcie i jemu tam naopowiadano różnych rzeczy. Więc mówiąc krótko, ja miałem pełną niezgodę w stosunku do tego, co on mówił. Obok siedziała pani, która zarządzała tym naszym projektem i się słowem nie odezwała, nie powiedziała: panie prezesie, to nie tak było, mamy na to dowody, że jednak było inaczej. Więc jakby dwie osoby mi opowiadały. Zapisywałem skrupulatnie wszystko i oni nie chcieli usłyszeć na to mojej reakcji, nie zadali mi żadnego pytania. Ich to po prostu nie interesowało, co ja mam do powiedzenia, a na pewno pana prezesa. W związku z tym ja się z tym nie wychylałem. Natomiast w relacjach, dobrych relacjach w zespole możesz zapytać sobie, czy teraz ty chcesz dowiedzieć się, co ja mam do powiedzenia. I wyraź. Możesz również powiedzieć, słuchaj, dziękuję za to, co powiedziałeś, nie przyjmuję tego, albo jest mi to obce, co powiedziałeś, jestem zdziwiony tym, przyjrzę się temu, popracuję nad tym, nie? Czy daj też jakiś feedback w stosunku do tego, co ten ktoś ci powiedział. No trochę głupio jest, wiesz, ktoś ci przychodzi i mówi, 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 a ty mówisz dziękuję i idziesz, nie? Znaczy jakaś reakcja by się przydała. Gwarantuję, że w ten sposób też będziecie się uczyli opowiadać i nazywać swoje reakcje na swoje własne zachowania. Jeśli masz ochotę nam dać również informację zwrotną i pokazać, że ten film jest ok, a przy okazji YouTube'owi wskazać, że warto ten film polecać, to oczywiście proszę o łapę w górę. A jeśli chcesz mieć dostęp do świeżych informacji i materiałów na temat zarządzania projektami, to zasubskrybuj nasz kanał.